O, dostał granatem w łeb chyba, <laughs> aż padł. No ty frajerze. Żyjesz? Nie. On jest dobry, nie? Bo idzie i zobaczył mnie za plecami i od razu... Dziady głupie! No i umieram. No wiadomo. Cześć, witam was serdecznie w 14., a zarazem ostatnim fabularnym odcinku z remasteru Call of Duty Modern Warfare, bo pozostaje nam jeszcze jedna specjalna misja, ale to jako dodatek już jutro, z epilogu. I ona jest straszna, bo już próbowałem ją nagrać, chciałem wam wrzucić dzisiaj, ale trochę dłużej mi to zajmie, bo ogólnie misja trwa minutę, no tak z dwie. No tak z 2 minuty, no. A już ją nagrywam godzinę i nie mogę, nie mogę. Straszna jest, naprawdę jest ciężka, więc będzie ciekawie, więc nie może was tam zabraknąć, żebyście nie przegapili. Broń Boże, koniecznie zostawcie coś po sobie, będziecie wtedy na bieżąco z każdym kolejnym. W takim razie nie przedłużając, zapraszam was serdecznie do odcinka i życzę miłego oglądania. Lecimy. I witam was serdecznie w kolejnej misji.
All right, let's move.
Zaczynamy nie strzelać w pokoju narad.
Captain Price, this is 5 Delta 6.
Chyba to jest przedostatnia misja do końca.
We're clearing the east wing and heading for base security, over.
Ale nie pamiętam dokładnie.
Roger, Delta 6. We're right above you in the vents. Watch your fire. Copy that, sir.
Nasi już są w środku.
Captain Price, 2 Yankee 6 reporting in. We're meeting with heavy resistance in the south wing. They've locked down our access point over here, over. Roger, Yankee 6. Regroup with Team 2 and help them gain control of base security. Over. Roger that, sir. We're pulling back to regroup with Team 2. Yankee 6 out.
Jaką mam tu broń? Akacza. Cały czas te same. Szkoda, że nie wziąłem tej strzelby, bo teraz jest tak, żeby się przydało.
Captain Price, we're sending your team the abort code you'll need to auto-destruct the missiles in flight. You have 9 minutes before those missiles reach the eastern seaboard. Over. Copy that.
8 minut. O nie, jeju, mam tak mało czasu. Gdzie mam iść? Tutaj, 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 dobra. Mhm. Pierce. Weź mi tu nie wchodź, Pierce. Psujesz wszystko. No po co się wychylasz, tak nie strzelasz, dziadu? Z wąsem jeden. Pierce. Do cholery jasnej, weź ty spierniczaj stąd. Mnie już wkurzasz. Ojeju.
Mhm. Ojeju. Odrzuć, odrzuć. O, idealnie, patrzcie. Pek! Dobra. Jeszcze ktoś? Się boję wchodzić do takich zamkniętych pomieszczeń samemu. Się wysłowić nie mogę z tych nerwów już. Ta gra mnie stresuje. Żegnaj. No nie, przez metalowe tych nie przestrzelę. Dobra, tu jest jakaś w ogóle droga. Może ja to sprawdzę. O się wrypał, a się wrypał, ale przeżył, ale weź mnie nie blokuj! Ojej. O, dostał granatem w łeb chyba, <laughs> aż padł. Dobra, czysto, czysto. Czysto. Ojeju, jeju. Czysto, czysto. No wszędzie czysto, coś za czysto tutaj. Coś tutaj za czysto. A bo ja tam nie mam iść, tylko tam. Oj. A może nie? Oni chyba za mną. Super! Super! No, za mną idą, a za nimi wrogowie, których oni ignorują, bo po prostu oni są żołnierzami, którzy się skupieni po prostu na mnie tylko. Tylko ja mam zabijać. A dlaczego od początku? O, to będzie najgorsza misja, coś czuję. To będzie najgorsza misja ze względu na wszystko. Mam 9 minut. Muszę szybko to zrobić. Nie blokuj! O, dobrze to zrobiłem. Cała seria poszła. Poszła cała seria. Może tak muszę grać. No w sumie ich tak z 5 razy trzeba uderzyć. Lecimy, panowie. O, Pierce, widzisz, trzeba było tutaj tak wyskakiwać z nienacka?
Dobra, wszyscy? O nie, no skąd ten granat? Patrz, jak wejdzie. O, widziałeś? Widziałeś? Grinks! No ty frajerze. Tutaj. Gdzieś tutaj, ale gdzie? Na dole. Dobrze. Dobra, i kolejny punkt 200 metrów pod ziemią. Raz. Drugi dziad. No dawajcie, dawajcie. No tutaj chyba. Wiedziałem! Żyjesz? Nie. Okay. Ojej, ojeju. O nie, ja nic nie widzę, jak mi walisz w łeb. Mordeczko, weź się uspokój. Masz tu granata i na zgodę, co? No i fajnie. Dobra, dużo ich jest tam. Wypróbujemy flesze. O kurde, się nie spodziewaliście tego, co? To jeszcze raz. I dawaj to. Jeden. O.
We're running out of time. We gotta move.
Dobrze. Nie no, spokojnie, cały czas do przodu. Idę, idę.
No nie no, jak on unik zrobił ninja, jest dziadostwo jedne.
O 900 tysięcy Tomahawk rakiety. Tomahawka. Chyba Tony Hawka. Się pomyliliście chyba. On jest dobry, nie? Bo idzie i zobaczył mnie za plecami i od razu... Nie? Dobrze, dobrze. Może na radarze nie widzę. Szkoda, że ja nie mam radaru. Się przydał radar. By się przydał. Naprawdę by mi się przydał radar. No wychodź! A ty leż! No nie! Jaja? Jaja se robicie? On strzelał, zanim mnie zobaczył. Reporta masz! No znowu Pierce nagle wyskakuje, nie? O i ten, kurde, wszędzie wy jesteście. Dobra, trzeba przejść do przodu jakoś. Mamy 170 metrów do przejścia. Raz, raz. Jest czysto, tam jest jeden ziomek. Nie żyjesz. Nie żyjesz. Dziękuję. To jest czysto na razie.
We're running out of time. We gotta move.
No, to po co mi to mówicie? Dobrze.
Chodźcie, chodźcie panowie. Gra zapisana.
Sir, what's going on? What are they saying? They're starting a bloody countdown. Zakhaev's gonna launch the remaining missiles. Keep moving.
Muszę uważać. No wybuchaj. Ale czemu pode mną? Najpierw flash, potem wchodzisz. Zapamiętaj, to jest takie łatwe.
Bloody countdown.
O nie, no tutaj oni z jednej i z drugiej strony są. No skąd?
What's going on?
Jakbym wiedział. <gasps> A, nie traf...
They're starting
No nie no, akurat teraz!
Nie no. No nie! Nie trafiłem shotgunem z bliska! Jeszcze raz. No dostał w... Dawaj, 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 nie przeładuj! No jak? Biegnij, biegnij.
Sir, what's going on? What are they saying? They're starting a bloody countdown. Zakhaev's gonna launch the remaining missiles. Keep moving.
Kurda. Tak se na wszelki wypadek ustawię tu minę. Najgorzej, w zamkniętych przestrzeniach oni są najmocniejsi. Ja mam jeszcze kawałek. No widzicie, co się dzieje? Ja nawet wyjść nie mogę. Może tak. Na wychylenie to jeszcze działa.
Go, go, go.
Idźcie, idźcie. Dobrze, jest. Kolejny etap. Proszę zapis.
Move, move!
Jakiś zapis? Był jakiś zapis? Mam nadzieję, że tak.
Captain Price, this is Gaz.
Zapis, dobrze.
We've taken control of base security. What's your status? Over.
Dawaj, dawaj, lecimy.
Gaz, we're in position. Open the outer door to launch control.
Roger, we're on it.
Otwieraj.
Stand by. Almost there.
No. No 4 minuty, gaz.
Got it. Door's coming online now.
Oh, you gotta be shitting me.
Gaz, can't you make it open faster?
Negative, sir. But you can try pulling it if it makes you feel better. Cheeky bastard.
O nie, jeszcze tych będę musiał zabić. No to będzie masakra. Umieraj. O, przełazicie? A, ty, chciałbyś. Nie ma. Dobra, daj mi się wycofać. C4 dawaj. Ja tam wpakuję im. Patrzcie, co teraz będzie się działo. Patrzcie, co się teraz będzie działo. Macie, kurna. Macie jeszcze trochę. Jakby wam było mało. Dziad jedna. Co ty tam jeszcze? Czemu tutaj przez budynek nie można walić? Z czego wy robicie te cegły? Skrzynki. Dawaj, dawaj. O, dobrze, dobrą pozycję mam. Czemu to dalej działa? Jaka logika? W ogóle patrzcie. No dobra, w sumie normalnie. Okej, lecimy.
Team 3, what's your status? Over. Team 3 in position at the southeast side of the launch control room, standing by. Are you at the far wall? Over.
20 metrów.
Affirmative. Preparing to breach. Soap, plant the explosives.
Okej.
Go. Go, go, go! Moving in.
A nie, to moi. Ratunku. Czysto?
O, tutaj jest.
Clear. Soap, enter the codes.
Dobra.
We'll watch for enemy reinforcements.
<clears throat> Dawaj, dawaj. Minuta została. A Soap, to ja! O, gdzie ja mam to dać? O nie, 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 nie! No cholera! Gdzie ja mam ten kod wpisać? Czemu akurat tutaj? No wpisuj! Przytrzymaj! Anulujący, oha, dobra, dobra.
Stand by for confirmation.
No to już okej. Minutkę miałem. No to na spokojnie.
Stand by.
Dobra.
Stand by.
Na co mam czekać?
Bravo 6, all warheads have been confirmed destroyed in flight.
Dawaj.
We got a ton of debris, but most of it's landing in the ocean.
Sir, check the security feed. It's Zakhaev. He's taking off.
Captain Price, this is Gaz at the security station. They came in by trucks. I'm thinking we can use all of these to get the hell out of here. I'm sending you the coordinates to the vehicle depot. Roger that. We'll meet you at the vehicle depot. Out.
Mhm.
Everyone follow me. Let's go. All teams, this is Command. Recommend you exfil from the area immediately. Large numbers of hostile forces are converging on your position. Get out of there now.
No gdzie jesteś, Pierce? No dawaj, ja za tobą idę, nie? Tak mi przynajmniej kazali.
We got company! Enemy reinforcements moving in!
Ech. Już po ptokach, ziomy. Wywalać stąd. Tak? No to masz. Też umiem. O nie, znowu to. Znowu wychylanka. No dawaj. Co się drapiesz po głowie, ziomek? Wal tutaj! No wychodź. No wychodź. Dziękuję. Ja się mogę podrapać teraz. Zasłużyłem sobie po tych trupach wszystkich. Czemu jeszcze nie koniec? Gdzie on w ogóle wali? Gdzie wy strzelacie? No patrzcie, co on robi. Gdzie on strzela?
Move, move!
Trafił. No to nieźle. No winda, dobre. A nie mogliśmy tędy przyjechać? Dobra. Nieistotne.
This is Gaz. We're taking some fire up here at the vehicle depot. Where the hell are you guys?
We're coming up the lift. Stand by.
You know, sir, I wouldn't mind getting a shot at Zakhaev.
Yeah, well, get in line, mate. He can find us first.
No jeszcze tutaj. No nie, no nie! Ani przeskoczyć, ani w tą, ani we w te. No weź, padaj już. Granaty macie. Już? Wychodzić.
All right, get in the trucks.
Już.
Let's go.
You heard the man. Move!
No. Dobra, jest. Kolejna misja. I zaczynamy ostatnią misję z Call of Duty. Oczywiście mamy jeszcze epilog, który też zrobimy, ale to jest już oficjalnie ostatni odcinek. Powiedzmy, no nie ostatni odcinek, ostatnia misja.
Enemy truck, 6 o'clock.
To są nasi czy nie?
Base plate, this is Bravo 6. What's the status on that helicopter?
Dziady głupie!
Over.
No i umieram. No wiadomo.
Enemy truck, 6 o'clock.
Base plate, this is Bravo 6. What's the status on that helicopter? Over.
Bravo 6, the bird has been delayed. ETA 15 minutes.
Not good enough, base plate. We'll be dead in 10. Truck moving up on the left!
No kolejni.
Cover the rear!
O nie. O nie.
Get off your bloody ass and fire that truck!
Hostile with an RPG! Take them down! That's a kill!
Kto z RPG? Kto z RPG?
Shoot that truck! Nice shoot! Another RPG on that truck! Success! Got some more company!
Troop truck closing fast! There's an RPG on the truck! Open fire!
They're gonna fire an RPG! Take them out!
Z pistoletu teraz będę strzelał. I co z tego? O! Dobrze.
Pick up an RPG and fire on that hind.
O nie, nie trafię. O nie, nie trafię. O nie trafię. Nie trząść tak.
Hind at 9 o'clock.
No to powinno już trafić. No kurna, nie w... Ostatnia szansa. No nie w mur! Daj mi to. Nie ma naboi. Nie ma naboi do RPGa. Nieważne. Co wy? To nasi, dobrze.
Hind, 12 o'clock.
The hind's bugging off.
Must have run out of ammo. Good enough for me. Yeah, no kidding. Oh shit, he's about to take out that bridge. Stop the bloody truck!
Koniec gry. Tak? Hmm? No nie, jednak nie. Czy nie miałem tak naprawdę zestrzelić tego helikopteru?
The bridge isn't gonna hold. Move, move, move!
No dobra. Może być. Może tak być. Co ja mam zrobić?
It's about to collapse. Get your ass out of there!
Dobra. Tutaj, tutaj.
Baseplate, this is Bravo 5. We are under heavy attack on the highway bridge. Up map grid 244352. Request helicopter gunship support. Over.
Working on it, Bravo 5. Loyalist forces in the area may be able to assist, but we cannot confirm at this time. Base plate out.
No nie, to siedzenie.
Useless wanker!
O nie, jeszcze z klifu nas walą.
Yeah, give me a
O ty, o ty, o ty, nie no, ze śmigłowca wysiadł.
Loyalist forces in the area may be able to assist, but we cannot confirm at this time.
Dobra, wyskakiwać.
Base plate out.
Useless wanker! Gaz, give me a sit rep on those helicopters.
Captain Price! We're on our own, sir!
No nie, to jest nie do wyobrażenia. Skąd on mnie bije?
Komarov, I understand you and your men could use some help.
It's bloody good to hear from you, mate.
No nie mogę, nie mogę, no sorry.
Stand by. We are almost there.
Nie mam jak.
ETA 3 minutes. Komarov out.
The tank is about to blow!
Co to? Co się stało? Dobra, jeszcze żyjemy. Tak wygląda, jakbyśmy mieli umrzeć. Pewnie przylecą, nie? Przylecą? To on. Ale zes! <laughs> O nie! Dawaj, zaraz się uda. <laughs> Chyba. Ale zepsułem. Ale zepsułem. Jeszcze raz. Pyk. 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 I przeładowanko. A jeszcze ktoś? Koniec. Zabiliśmy go. Oh, najgorszą postać w grze zabiliśmy. Więc chyba już koniec. Oficjalnie koniec Call of Duty. Jeszcze sobie epilog zrobimy, więc będzie jeszcze jeden odcinek. No.
Это Thierry the Sheet! You are going to be all right, my friend. Мы нашли здесь одного оставшегося в живых!
Заберите его отсюда! Быстро, давай! Мы должны доставить его в госпиталь немедленно!
Czy to Ukraińcy, czy to Rosjanie? Tylko się zastanawiam. No, Pierce już nie przeżył.
The Russian government released a statement today confirming a series of nuclear missile tests in central Russia.
No ale w końcu udało nam się zabić, więc powiedzmy jego zadanie zostało skończone.
Although world leaders were quick to denounce the action, Russian officials maintained that the missile tests fell well within established UN protocols.
A też to dziwne, bo wtedy jak mieliśmy tą misję ze snajperem, no to on jakoś przeżył, ale ciekawe jak.
No comment was received from the ultra-nationalist party, where rumors of a possible leadership struggle have just begun to surface.
Nie wiadomo. Ręki nie ma. Może w rękę trafiłem. Nie wiem.
In other news, the search for
Okej, jeszcze wam tak pokażę, żeby nie było, żeby nie było. Nie? Jest. Ukończono. Na dole macie tutaj ukończono Weda weteran. Tutaj ukończono, bo to była tylko cutscenka taka dłuższa. Tutaj dalej, weteran, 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 weteran. Wszędzie weteran. Tutaj też była taka scenka z bombą nuklearną. Dobrze, nie, nie, nie. Kolejne mamy weteran, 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 wszędzie weteran i tutaj tak samo. Została nam jeszcze jedna misja z epilogu, więc tam właśnie zaczniemy kolejny odcinek. Do zobaczenia. A to już niestety koniec naszej gry Call of Duty Modern Warfare. Pozostaje nam jeszcze jedna misja z epilogu, którą przejdziemy sobie już niebawem. Aby nie pominąć kolejnych serii, koniecznie zostawcie coś po sobie. A na dzisiaj ode mnie to wszystko. Dzięki śliczne za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, nara!